E, Witam. Chciałem dzisiaj porozmawiać o tym, w jaki sposób udaje mi się czuć dobrze, korzystając z tego, co obiecuje Bóg, że wszystko, co dobre, o co będziecie prosili, się stanie. No, przede wszystkim podstawą jest to, żeby starać się być w łasce uświęcającej, żeby Bóg po prostu miał do nas dostęp poprzez spowiedź, Eucharystię, modlenie. Kiedy ta, ten Duch Boży w nas wzrasta, jesteśmy w łasce uświęcającej, no to wtedy Bóg może wpływać na nasze samopoczucie tym, że po prostu nasze myśli, uczucia, nasze życie będzie już się układało tak, że będziemy coraz bardziej szczęśliwi. No i ja tego doświadczam zawsze, kiedy nie grzeszę. Kiedy grzeszę, no to po prostu Bóg nie może być we mnie już, ponieważ żeby Bóg był, no muszę być jak najbardziej święty. Muszę się wyspowiadać, codziennie przyjmować Eucharystię i po jakimś czasie Duch Boży może we mnie się rozwijać, tak jak to Biblia mówi, jak zakwas. Ale też takim na bieżąco sposobem wpływania na nasz nastrój i życie jest to, że prosimy, proszę po prostu Boga o to, aby napełnił mnie duchem na przykład radości, towarzystwa, świadomości potrzebnej do szczęścia, poprowadzenia mnie w życiu. Robię to kilka razy dziennie, staram się robić kilka razy dziennie. No i rzeczywiście czuję, że wtedy zaczyna się we mnie i wokół mnie wszystko układać tak, że czuję się po prostu lepiej. Muszę też pamiętać o tym, żeby odganiać nastroje i wpływać na, na mój negatywny nastrój, odganiając ducha smutku, braku nadziei, depresji, zwątpienia. No jest to niesamowite narzędzie do tego, żeby wpływać na to, co chcemy zrobić. No, często spotykam się z tym, że po prostu najchętniej nie mam siły i leżałbym po prostu sparaliżowany, a chciałbym działać, chciałbym funkcjonować, chciałbym tworzyć, chciałbym żyć, a nie zagłębiać się w depresji. Więc wtedy po prostu z siebie nie potrafię tego wykrzesać i proszę o to Ducha Świętego, proszę Boga słowami: Duchu Święty, proszę Cię, napełnij mnie energią do życia, napełnij mnie mocą do tego, abym mógł tworzyć, abym mógł działać, mógł pracować. I też odganiam ducha niemocy, ducha depresji, zniechęcenia. No jest to cudowne, doświadczam bardzo często, w zasadzie zawsze tego działania, mniej lub bardziej, w zależności od tego, jak uświęcony jestem. Ale kiedy zacząłem tego, to stosować, i w szczególności po grzechach jakichś drobnych, na przykład źle pomyślę, źle poczuję, źle coś zrobię, żeby nie, le- nie lecieć od razu do spowiedzi, bo nie jest to grzech, grzech ciężki, to po prostu odgania, mówię: Jezu Chryste, proszę wybacz mi za, że, za to, że zgrzeszyłem, oceniając kogoś. Proszę Ciebie o pouczenie oraz o świadomość Ducha Świętego, abym posiadał świadomość potrzebną do zbawienia. Wtedy najczęściej Chrystus mi uświadamia, albo bezpośrednio słyszę Jego głos, albo przychodzi to po chwili w myślach, w zależności od jakby obecności Ducha Bożego we mnie i rodzaju grzechu. I wtedy wyrzucam z siebie po tych słowach ducha pychy albo ducha oceniania innych. I dzięki temu przychodzi do mnie właśnie ta moc, siła do tego, żeby czynić dobrze, żeby czuć się lepiej, ponieważ ta walka duchowa polega na tym, że kiedy robimy coś złego, szatan nas ma wpływ swoim duchem, którego przyciągamy grzechem i wtedy czujemy się gorzej, bo szatan nas do tego prowadzi. A jeżeli się uświęcamy, robimy coś dobrego albo prosimy o to, to Bóg prowadzi nas do radości, do czynienia do, dobra, do inspiracji, do, nie wiem, tańca, śpiewania, tworzenia, co, co możemy przyzywać. Dobrze, więc zatem chciałem się podzielić tą dobrą nowiną. Z Panem Bogiem, do usłyszenia.